Cześć, tu Maciek Ziegler z sukces studio kropka p l. Tym razem chciałem Ci przedstawić sześć sposobów na to, jak wynaleźć nowy biznes, jak wpaść na pomysł na nowy biznes. Co w tym kierunku zrobić, aby wpaść na taki pomysł, czy znaleźć taką niszę, gdzie Twój biznes będzie miał szansę powodzenia. Więc zapraszam do oglądania tego filmu. Pierwszy ja, sposób, jaki bym podsunął, to szukanie wśród swoich zainteresowań. Być może, że to, co Ciebie interesuje, akurat jest tym, czego poszukują inni. I takich przykładów można znaleźć mnóstwo. Oczywiście tutaj, no <laughs> niestety też odeślę Cię do filmu, gdzie poruszałem też ten temat w drugą stronę. Jeżeli praca to Twoje hobby, no nie przepracujesz ani jednego dnia. Tak mówi znane powiedzenie. Tylko nie doprowadź do czegoś takiego, że ta Twoja ukochana praca będzie wyglądała w ten sposób, że będziesz pracować szesnaście godzin na dobę, zero balansu życiowego i w ogóle zero życia jako życia. Już nawet nie mówię o życiu osobistym, czy rodzinnym, czy jakimś innym. To mimo wszystko nie jest dobre rozwiązanie i tą drogą nie podążaj. Ale z drugiej strony, no, pracując przy czymś, co sprawia Ci przyjemność, no rzeczywiście łatwiej się pracuje. Taka praca po prostu skrzydla. Chce Ci się wstać rano, żeby tą pracę wykonać. Chce Ci się pokonać różnego rodzaju przeciwności, aby tą pracę wykonywać. Więc sposób jest całkiem niezły. Więc czego z niego nie skorzystać? Świetnym sposobem na uruchomienie biznesu jest znalezienie problemów, i rozwiązań do nich. Jeżeli się jeszcze okaże, że te problemy nie masz tylko ty, ale ma też więcej osób, to twoje rozwiązanie może im pomóc. Jeżeli może im pomóc, możesz im, im je po prostu zaproponować. Pozyskujesz klientów na to, co proponujesz, na to, w jaki sposób rozwiązujesz ich problemy. Tutaj przykładów może być całe mnóstwo na tego typu podejście od, nie wiem, prostej wymiany koła zapasowego poprzez zrobienie paznokci czy wielu innych rzeczy. W każdym razie, rozwiązując problemy innych, praktycznie masz zapewnionych klientów. Ludzie są coraz bardziej leniwi. Nawet nie chce im się obejrzeć takich filmów jak ten mój, po to, żeby dowiedzieć się, co mogą zrobić, żeby jednak no, nie żyć za jedynie socjal i najniższą krajową. Czasami miewam coś takiego, pewnie też się z tym spotykasz, że przychodzę do pewnej firmy, czy mam styczność z pewną firmą i stwierdzam, że ja bym to zrobił zupełnie inaczej. Ja bym to zrobił lepiej. No cóż, to świetne w takim razie opcja do tego, żeby spróbować zrobić to samemu. Po co masz wyważać otwarte drzwi, skoro one już są? Kwestia tego, że musisz przygotować tą lepszą ofertę. Potem pokazać innym, że masz lepszą ofertę. Być może właśnie skorzystałeś z usług swojej przyszłej konkurencji. I bardzo dobrze, bo na tym właśnie polega biznes. Na tym, że znajdujesz takie miejsca, gdzie można to zrobić lepiej i robisz to lepiej. Wcale nie musisz siedzieć i móżdżyć nad tym, co tu jeszcze wymyślić. Czasami właśnie wystarczy tylko tyle. A może ta lodziarnia, do której chodzisz, nie ma odpowiedniej obsługi klientów. Pizzeria, w której zamawiasz pizzę, nie potrafi sobie poradzić z prostymi rzeczami, jak dowiezienie do klienta, czy po prostu sprostanie jego oczekiwaniom. To właśnie jest jeden z przykładów, gdzie warto zawalczyć o tego klienta. Jak to robić? Zastanów się. Może właśnie Ci podpowiedziałem Twój pomysł na biznes? Czasami znany model zupełnie z innej branży, model biznesowy, sprawdza się w innej branży. Tutaj Podam Ci wręcz niewiarygodny przykład. Czytałem kiedyś o takiej sytuacji, że po operacjach kardiochirurgicznych przeżywalność pacjentów była bardzo niska. Rzędu poniżej, nie pamiętam dokładnie, ale chyba dwudziestu procent. Więc bardzo źle. No, jak zaczęto się dokładnie przyglądać sytuacji, to okazało się, że to nie problemem było to, co się działo na sali operacyjnej. Pacjent wyjeżdżał żywy, wszystko było ok. Tylko często były problemy zupełnie innej natury. Po pierwsze, okazywało się, że na przykład pacjent w trakcie przewożenia z sali operacyjnej do miejsca, gdzie miał już być podpięty pod aparaturę nadzorującą jego czynności życiowe, to po drodze różne rzeczy się działy. A to butle okazywały się puste z tlenem, a to ktoś nie podłączył czegoś, nie naładował akumulatorów w czymś i tak dalej, i tak dalej. Dalej był <laughs> jeszcze większy problem. Często okazywało się, że pacjent zmarł, bo ktoś zapomniał podłączyć te butle do sieci istniejącej w szpitalu. Tylko został pacjent na butli takiej zdalnej, czyli tlen w pewnym momencie przestał być mu dostarczany. To samo działo się z sytuacjami, gdzie, gdzie aparatura sprawująca nadzór nad pacjentem po prostu sama z siebie się wyłączała, bo po drodze była na zasilaniu akumulatorowym, a po przyjechaniu do sali ktoś zapomniał podłączyć to wszystko do prądu. Czyli proste rzeczy, niedopilnowanie pewnych elementów kończyło się katastrofą. I jeden z kardiochirurgów kiedyś, gdy miał okoliczność spotkania się z specami od, uwaga, Formuły jeden, bardzo był zachwycony tym, jak sprawnie wygląda działanie tego, tego pit stopu. Tam, gdzie kierowca wjeżdżał i w osiem sekund były wymieniane koła, samochód był zatankowany, szyba wyczyszczona, popielniczka opróżniona. Nie wiem, co tam jeszcze trzeba zrobić przy bolidzie, w każdym razie kierowca po ośmiu sekundach ruszał. Wymagało to zgrania wielu ludzi. Cały sztab ludzi nagle otaczał samochód, robił to, co trzeba i odchodził.
Gdy zaczęto przyglądać się tematowi, okazało się, że to wszystko jest oparte o odpowiednie procedury. Każdy wie, co do niego należy. Każdy element, który należało wykonać, został rozpisany i została przyznana osoba odpowiedzialna za daną rzecz. I to samo wprowadzono do szpitala. W momencie, kiedy kończyła się operacja, każdy wiedział, co ma zrobić. Kto jest odpowiedzialny za naładowanie akumulatorów, podłączenie tlenu, kto za to, żeby podłączyć wszystko do prądu, kto za to, żeby na koniec wszystko sprawdzić po tych wszystkich ludziach, czy na pewno zrobili to, co trzeba. Śmiertelność znacząco spadła. Tak jak wspominam, nie pamiętam dokładnie, jakie to ilości procentowe, ale to nie jest istotne w tym przykładzie. Istotne jest to, że do medycyny można było przenieść tak zupełnie inną dziedzinę, jaką jest Formuła jeden. Nagle można było zastosować te rozwiązania, które są w Formule jeden, do tego, aby ratować, czy właściwie podtrzymywać ludzkie życie po operacji. Tak samo jest z innymi branżami. Czasami patenty, które są już od lat znane w pewnej branży, można zastosować w zupełnie innej branży. Czasami ten sam model tam się świetnie sprawdzi. Nagle okaże się, że przenosząc z tej branży do tej pewne rozwiązania, konkurencję wykaszasz zupełnie. Jesteś numer jeden na rynku. Proste? Spróbuj. Podróże kształcą. To wcale nie jest nowe powiedzenie, ale też i nie jest bez sensu. Podróże rzeczywiście kształcą. Oczywiście, jeżeli podróżujemy w sensowny sposób. Nie działamy na zasadzie, że praktycznie nasza podróż jest od knajpy do knajpy, czy jedziemy do jakiegoś kraju tylko po to, żeby wyłożyć się nad morzem i tam dwa tygodnie spędzić, smażąc się, odwracając się z boczku na bok. W ten sposób, owszem, może <laughs> zapoznasz się z pewnymi rzeczami, ale na pewno nie tak rozlegle, jeżeli rzeczywiście zdecydujesz się na aktywną podróż, na poznawanie nowych rzeczy, nowych ludzi, nowych zwyczajów, no i także nowych zastosowań różnych rzeczy, nowych rozwiązań.
To często jest tak, że Polacy na przykład pojechali do Wielkiej Brytanii, zobaczyli, jak tam to wszystko wygląda i wiele patentów stamtąd przywieźli. No nie będę tu mówił o patentach związanych z <laughs> rozwiązaniami te dwa słynne krany w Wielkiej Brytanii, czy pokazywane przez elektryków sieci z lat pięćdziesiątych, gdzie wszystko się pali i w drewnianych skrzynkach dalej jest podłączony prąd, bo to po prostu, jeżeli widzi się te rozwiązania, jakie tam są hydraulików i elektryków, to po prostu to to jest trzeci świat. No my naprawdę jesteśmy w dwudziestym pierwszym albo jak dla nich to nawet w dwudziestym drugim wieku. Tak to wygląda potęga wielkiej korony brytyjskiej. Ale można też podchwycić pewne inne rzeczy. Nauczyć się pewnych innych rozwiązań, skorzystać z nowych narzędzi, nowych technologii. Akurat to oni mają, no i to trzeba im przyznać. Sporo materiałów, wiem, że jeżeli chodzi o budownictwo, Polacy zaczerpnęli, no <laughs> nie oszukujmy się, od Niemców, bo oni też sporo rozwiązań mieli. Także podróże kształcą. Podróże też uczą pewnych rzeczy. Czasami rzeczy, które przyuważysz za granicą, możesz wykorzystać w Polsce z powodzeniem, bo tu jeszcze tego nie ma. Także do tego jak najbardziej zachęcam. Popatrz jedno, na jedną rzecz chciałbym Ci zwrócić uwagę. Jak wiele filmów, piosenek jest odświeżana po latach. To lenistwo zespołów filmowych, to lenistwo twórców muzycznych doprowadza do tego, że zamiast skomponować coś nowego, zanim wymyślić nowy scenariusz, wymyślić coś, co teraz będzie hitem, odsmaża się stare kotlety, robiąc po prostu coś takiego, że stary przebój przerabia się, dodając trochę nowych dźwięków, trochę nowoczesnych rzeczy, koniecznie trochę rapującego kogoś tam i już mamy świetny utwór. I w ten sposób z fajnego, pogodnego utworu robimy totalnego smęta albo coś, co zupełnie się nie da słuchać. No, ale czasami, czasami takie odświeżenie całkiem nieźle wygląda. No tu nie powiem o adaptacjach już Netflixa słynnych, <laughs> gdzie wszyscy... No dobra, nie chcę tego <laughs> mówić, bo zablokują mi ten film, sam wiesz co, czy sama wiesz co mam w tym momencie na myśli. Jakich to aktorów się upcha, no bo no sorry, jeżeli no Dziki Zachód podbijali sami ciemnoskórzy aktorzy, no to naprawdę to już chyba mocno z historią odstaje, bo takiego czegoś po prostu nie było.
No ale nie wchodźmy w te tematy, bo temat zaczyna się robić śliski w ostatnich czasach. Chodzi mi o to, że czasami stare rozwiązania są niezłe. Szczególnie dotyczy to takich firm rodzinnych, bardzo solidnych. Na przykład niedawno do pewnej tutaj firmy w Polsce zgłosili się Austriacy, że oni dalej mają części do elektrowni która wodnej, która została tutaj w Polsce zrobiona sto lat temu. Mają te wszystkie części, no bo firma jest solidna i po prostu dba o swoich klientów. Więc czy Polacy dalej tam chcą mały remoncik po stu paru latach zrobić? Bo w razie czego oni tymi częściami służą. Widzisz, solidność to jest coś, co jest już praktycznie u nas zapomniane. Ale jest jeszcze wiele innych fajnych cech w starych rozwiązaniach. Może warto się do nich przekonać? No popatrz chociażby obsługa klienta w sklepie Rzeckiego w Lalce. Jakże inna od tej, której mamy w dzisiejszych czasach. No weźmy nawet obsługę w sklepie obuwniczym wykonywaną przez Ala Bundy'ego. Czy w Polsce mamy takie w ogóle sklepy, gdzie klientka czuje się jak królowa? O, Al Bundy to oczywiście sobie tam żarty różne robił, bardzo niewybredne, ale prawdą jest taka, że klientka mogła przyjść, a to sprzedawca biegał wokół niej z pudełkami, z butami, a nie ona biegała i szukała butów dla siebie. Jak znaleźć nowe sposoby na biznes? Dzisiaj przedstawiłem Ci właśnie sześć takich sposobów. Mam nadzieję, że ten film zainspiruje Cię do tego, żeby poszukać. Żeby poszukać Cię przez Ciebie nowych pomysłów na biznes dla Ciebie. Na biznes, który ma duże szanse powodzenia. Pamiętaj, że najważniejszą rzeczą jest sprzedaż, nie marketing. On jest na późniejszym etapie. Na początku, jak firma działa, musisz mieć klientów. Oni są najważniejsi. Bez klientów twoja firma nie będzie istniała. To co z tego, że ty robisz super rzeczy, jeżeli nikt ich nie kupuje? Jeżeli tak będzie, twój biznes nie przetrwa. Najważniejszą rzeczą jest sprzedaż. Dopiero na kolejnym etapie jest marketing i inne tego typu rzeczy. Po drugie, to, że ludzie twierdzą, że kupią, to mów sprawdzam.
To metoda, którą świetnie omawia wielokrotnie już kolejny rok Marcin Osman w swoich filmach. To nie jest sztuką zrobić coś takiego, że produkujesz produkt i już. Ważne jest umieć go sprzedać. Jeżeli masz klientów, dopiero możesz, jest sensowne produkowanie czegokolwiek. Dopiero jeżeli klienci są w stanie wyłożyć pieniądze, to dopiero jest sens produkowania czegokolwiek. Czyli miej klientów, ale nie takich, co dadzą ci lajki, serduszka i tam inne takie rzeczy. Bo tego, jak to się mówi, do garnka nie wrzucisz. Potrzebujesz finansów. Jeżeli dziesięciu klientów twierdzi, potencjalnych, że kupi to u ciebie, to powiedz: sprawdzam. Jak bardzo ci na tym zależy? Czy jesteś w stanie mi w tym momencie spłacić chociażby zaliczkę? Albo nawet całą kwotę. Ja wyceniam to na tyle. To będzie przedsprzedaż. Tylko ty kupisz w tak niskiej cenie. Ale czy jesteś w stanie już wyłożyć pieniądze? Jeżeli tak, to to są rzeczywiście klienci świetni. Jeżeli robią przelew i ty pieniądze widzisz na swoim koncie, czy pieniądze ci po prostu wręczają do ręki, to tak, to jest dobra droga. I to są dobrzy klienci. Ale jeżeli jest sytuacja, że ktoś mówi tak, ale potem jak przychodzi pytanie o pieniądze, to no nie wiem, ja się zastanowię. To zastanawiać się nie jeden zastanawia. Tylko że nic z tego nie ma. Owocnych biznesów, owocnych pomysłów, wdrażania nowych rzeczy. Zaczął się rok niedawno, teraz jest czas na to, aby powalczyć, aby ten rok był dla Ciebie świetny. I tego chciałbym Ci życzyć, aby ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi był naprawdę dla Ciebie świetny. Chociaż jak oglądasz ten film trochę później, to następne lata też mogą być dla Ciebie świetne. Mam nadzieję, że korzystając z rzeczy, które Ci dzisiaj podpowiedziałem, sprawisz, że ten rok będzie świetny. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam do zaglądania na YouTube'a, na mój kanał SukcesStudio pisany razem. Tam bardzo dużo filmów, już blisko sto pięćdziesiąt, które obrazują dużo rzeczy związanych z biznesem, z rozwiązaniami informatycznymi, sprzedażą, marketingiem, trochę psychologią.
Warto tam pozaglądać. Myślę, że znajdziesz coś dla siebie. Na dzisiaj już dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli znasz kogoś, kto powinien ten film obejrzeć, nie wahaj się. Wybierz udostępnij i wyślij mu ten film. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.